So why are you here? Are you here for like pleasure or pain or?
Co cię sprowadza? Przyjemność? Ból?
No, I'm an actress.
Jestem aktorką.
Great. They're rebooting Barbie.
Ekstra, robią reboot Barbie.
Hi, I'm Katie. Just got back into town and ready to act.
Jestem Katie, chcę wrócić do aktorstwa.
Did you prepare something?
I have something, yeah.
Przygotowałaś coś? Tak.
Katie Kim is our new jackpot winner.
Katie Kim wygrała loterię. Miłego polowania.
Happy hunting, LA.
I definitely didn't get the part, so there's no need for the dead stare.
Nie dostanę roli, nie patrz tak na mnie. To moja nagroda.
What is happening?
Co jest? Uber dla Katie wyglądało super?
Uber for Katie? Did that look as cool as it felt?
Oh my, what is going on?
Jezu, co jest grane?
You won the lottery.
Wygrałaś loterię.
And now anyone with a losing ticket that kills you before sundown gets the money.
Każdy przegrany może cię zabić i przejąć wygraną.
Legally.
Okay, that's murder.
Zgodnie z prawem, to zabójstwo nie w Kalifornii, to po prostu szansa.
Oh, not in California. It's just a chance at the big time.
No nie, no tak.
Oh, hell no.
Aż mnie zabolało.
I felt that too.
I need you to put this on.
Załóż. Kurde! Jak mnie zabijesz, zgarniesz forsę, czemu mam ci ufać?
If you kill me, you get it all. So why the hell would I trust you?
You treat people like you want to be treated.
Traktuj ludzi, jak chcesz być traktowana.
You dirt face me!
Piach w oczy?
Oh, shit! My sneaker!
Cholera jasna.
Really hit the target there.
Niezły cios. Jak wyglądam?
How's it look? Good? I called in a favor.
Poprosiłem o przysługę.
We are the biggest lottery protection agency in the city.
Jesteśmy największą agencją ochrony w mieście.
I do trust you.
Ufam ci.
I think it's because you look like a bulldog that like a witch cast a spell on and turned into a human.
Wyglądasz jak buldog, którego jakaś wiedźma zamieniła w człowieka.
You ever get that?
Mówił ci już ktoś?
Yes.
Tak.
We're in trouble, aren't we?
Mamy kłopoty?
Yes, we are.
Tak. Komu głowę? Co tak mrugasz?
Why are you winking at me like that? Man, you steal people's bathing rooms, dude.
Zabieracie mi azyl jak jakaś Jodie Foster.
What are you, Jodie Foster?
You know too much.
Za dużo wiesz. Nic nie wiem.
I really don't, though. Oh, Katie's the biggest jackpot of all time.
To największa zwyciężczyni w historii. Znajdźcie ją.
Cowabunga.
Kałabongo. Potęga żółwi. To maszyna do wytwarzania protez z inną twarzą będzie bezpieczniej.
This is a prosthetics machine. If people can't recognize you, you're a lot safer. Hey, girl, hey.
No hejka.
What?
Co, zbyt sexy?
Too sexy?